A. Druga po południu w taki super upalny dzień a plaża jest kompletnie opustoszała. Gdzie ich wszystkich chciało? Wiecie, te lody będą smakowały najlepiej na plaży! Zapomnij, Zip! Jest za gorąco, żeby iść na plażę! Tak! Gorący piach poparzyłby mi koczyska! Nie jest aż tak gorąco! Biedna Zip! Kucyki w ogóle jej nie słuchają! Na plaży jest przyjemna, chłodna bryza! Na plaży? Chyba zwariowałaś! Takim upale? Właśnie stamtąd wracam. Wystarczy trochę kremu z filtrem i może parasol jest super! E, e, czekaj, może się jeszcze namyślisz? Nie ma mowy! Oh. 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 Windy. Dobra sani, dwa super serpusy, tak? trzy leśne jagody. Robi się jeden zielony sen i grillowany ser z ekstra serowymi frytkami. Ha? Daj mi chwilę. <laughs> Zły pomysł z tym małym skrytyciarzem. Hej, Uspokójcie się, kucyk, ja tylko chcę porozmawiać. Hej, psanki, hitch! Może byście zamknęli sklep i wybrali się ze mną na plażę. Fale są dziś mega odlotowe. Nie da rady, zim. Jest gorąco i wszystkim bardzo chce się pić. O, proszę, Dalia, dla ochłodzenia. Ale nad samą wodą jest o wiele chłodniej. Nie mamy teraz czasu, Zip. Sani, zrób leśne jagody. Migiem! Po Windy nam tu zaraz. O recie. Zemdleje. O nie. Sunny, kucyk padł! Powtarzam, jeden kucyk padł! Już się robi Hitch. Soki zip? To nie jest dobry dzień na plażowanie! Ach. Easy! Potrzebujemy wentylatorów, żeby klienci mailowali i mogli się ochłodzić! Ach. Pip, pomyśl o tych kucykach na zewnątrz. Im też upał daje się bez znaki. To nie scena, nie scena! czemu siedzicie w salonie? Wszyscy powinniście iść na plażę. Na plażę? Nie mam mowy, siostra. Dziś najlepiej nie wychodzić z domu i chować się. to pożyczę. Easy, wracaj mi tu natychmiast! Ale ja mówię wam, Easy. że nad morzem jest no chłodno i, i przyjemnie! Izzy, wracaj! Ach, dość tego! Najwyraźniej nikt nie chce słuchać tego, co mówię. Dobra, gdyby ktoś mnie szukał, choć pewnie nie będzie, to idę się zrelaksować na chłodnej plaży. Nara! Easy, wracaj tu! Nigdy nie widziałam ZIP tak zdenerwowanej. A -a -a. się pojawił. Misty? Hej Zip, miałaś stuprocentową rację. O wiele chłodniej jest na plaży niż w centrum miasta. Wow! Myślałam, że ani jeden kucyk nie słuchał tego, co mówiłam. Tak, no wiesz, czasami jesteśmy tak pewni swoich racji, że nie słuchamy innych. A wiesz, że ja nigdy nie spędziłam dnia na plaży? Ty chyba sobie żartujesz. Eee, no więc na co jeszcze czekamy? Pierwszy dzień na plaży, czas na! Misty, zobacz, kto zdecydował się do nas dołączyć. Zip, tu jest rewelacyjnie. Chłodna bryza, ciepłe słońce. Ech, szkoda, że nikt wcześniej nie wpadł na ten pomysł. No właśnie, co nie? Tu jest wręcz genialnie. Easy. Oddychaj, Zip. Oddychaj. Zrobię, jak radzisz. <głosy> <głosy> <głosy>